Ale ma odjazd szmatę.
No nie wiem, czy to pajara jest. No jeżeli by była, to potwór, nie? Ale to chyba nie jest.
Może być sumik.
Nie, ale nie, nie kopię.
No nie mów, że zaczep. Kurwa.
Czerwoną kropkę, nie?
¿Ayuda? ¿Ayuda?
Czy już mogę?
No, kręć, kręć.
Jedzie.
Mamy płaszczkę. Przed chwilą myślałem, że to jest zaczep, ale coś zaczęło się ruszać i okazało się, że jest płaszczka. O, zobacz. Wyhaczyłem ją z samego dna.
Czy to jest to coś, co kurwa tak robi bałagan z...
Tak, ale ta, ta nie ma, ma, nie, ma kolec, ma kolec. Ale już kiedyś musiała być draśnięta, bo widzę, że ma końcówkę. Tylko teraz daj.
Może podbierak dla bezpieczeństwa, co?
Sprawdź. ¿Quieres saco? Teraz jak ją wyhaczyć?
Kombinerka. Ja mam takie długie kombinerki, kurwa, rozumiesz, wygięte.
Nie, tu ja mam. To on poradzi sobie. Ona ma mały kolec.
No ale ma.
Widać, widzisz? Ja ten. ¿Te gusta es Raja?
Peligro.
Sí? Al te gu, gu, sí, lo so. Tengo es primera saco.
¿Ves? Sí.
Sí. Trzeba uważać, bo z kolcem nie ma żartu.
La Raja.
Duża jest. O, o.
¿Sí? ¿La ha cogido algún día?
Sí.
¿Nunca? ¿Nunca?
Sí, sí, sí.
To jest to, co tą kobietę czepło tam, co pokazywała tą nogę.
Tak, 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 tak. Okej. Okay. A. Ale normalnie zaczep był, tego nie szło ruszyć. Widziałeś zresztą, nie?
No.
O, mamy ją. Ej, ej, aka? Foto? Kręć ją. O, słuchaj, jak oddycha. Teraz trzeba tu uważać właśnie na kolec.
No gdzie on tam jeszcze paluchem co dotyka?
No, no peligro.
No, no aj.
No hay.
No aj. A, ta nie ma kolca. Miała kiedyś, kiedyś musiała mieć obcięty.
Ya me echaron. No hay.
Czy ktoś mógł złowić już kiedyś?
Eee, raczej.
Espere.
Si?
Pa.
Okej.
Remedio.
Okej. Okej.
Dobra. Yy, weź Bartek tylko na chwilę ten.
Pinza, pinza,
Yy, Ready is. Nie?
pinza.
E. Moment.
Trzymam, trzymam.
Okay. Ale widzisz, mi coś nie pasowało, bo coś jednak, kurde, mówię. O, jest zasięg telefonu.
Nie łapiesz w ręce, boisz się?
Boję się, on mówi, że nie ma, ale wiesz, kurwa, naprawdę nie chciałbym tego przeżyć, nie? Ja jestem odważny, ale, ale też, kurwa, myślący.
El hígado.
Eh, sí. Eh, eh, Isidro, ¿qué, qué, qué esto es remedio?
Señor. Sí, sí, sí.
Para cuando enfermo?
El niño, todos, cuando tiene todo el niño. Niña.
Cuando niño?
El hígado se frita y, y es, se forma aceite.
Sí. Ah.
Y ese aceite es muy con limón para, para todos.
Sí. Preparują z tej, z tej płaszczki lekarstwo. Dodają między innymi, z tego co zrozumiałem, sok z limonki i para fe, fe, febre todos.
Todos. Todos, todos, todos.
A. Na, na różnego rodzaju kaszel, może nawet na COVID. <laughs>
To powiedz mu, że chcemy spróbować.
O Jezu. O, łamał kolec, żeby po prostu go nie skrzywdziła czasem. I teraz już jest bezpieczny.
Oby.
O, Wendy. O, pięknie. Okej. Okay. Momento.
Raja.
En foto. E, e, daj. O, si, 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 si.
Duro.
Si, si, si.
No tiene guante, ¿no?
Dobra.
Vamos, vamos.
Strzel.